Cześć, siema. Tutaj Mojsiek, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się nowym nabytkiem, znaczy nowym nabytkiem. Stoi już u mnie od jakiegoś czasu. Mimo tego, że lamele fajnie wyglądają, to zdejmę to, obkleję to pianką jedynką, ewentualnie watoliną i na to damy tkaninę jakoś pasującą do czarnego koloru. Bierzemy się do roboty, bo znowu filmik wyjdzie półgodzinny czy godzinny. Ok, przygotowałem sobie dłuta. Myślę, że dłutem, jak już ma to odejść, to dłutem pewnie będzie najszybciej. Od tego w tym miejscu zeszło fajnie dosyć. Jak widać, cały kawałek odszedł. Ale tutaj już zaczynają się schody. No, niezła faza. Musiałem czymś takim doczyścić tą powierzchnię. Dobra, mam pomysł. Nie wiem, czy zadziała, ale kiedyś teść przywiózł mi coś takiego. To jest chyba jakiś strug do drewna elektryczny, czy coś takiego. No i spróbujemy po prostu tym tak przejechać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak to się... Aha. Działa i to jak zajebiście. Kurwa, to ja się tak tu męczę. Drodzy Państwo, patrzcie. Coś to będzie minuta, dwie. To essa.
Nie no, jak wszystko miałbym drzeć ręcznie, to bym się zajechał tutaj. Okej. Zrobimy jedną szufladę, już nie będę was zamęczał kolejnymi, bo są trzy. Ja ale kurczę, z 2 mm zebrało. Nie, będę musiał tutaj jakąś szpachlówką podrównać. Okej, mamy wyczyszczone, znaczy wyczyszczone, zdarte te lamele. Powiem wam szczerze, że im dalej w las, tym coraz lepiej to szło. No tutaj już się nie będę z tym bawił. Pierwszy raz miałem to urządzenie w ręku tak naprawdę. Zobaczcie. <laughs> Nie wiem, czy będzie. Jest widoczne. No. Okej, komoda została odkurzona, wyczyszczona, umyta dwa razy. Zabieramy się do malowania. Niestety nie znalazłem żadnej kuwety na farbę. Spróbuję. Boże. Nigdy tego nie robiłem, ale może będę po prostu wylewał małe ilości farby tutaj na to, będę rozsmarowywał wałkiem, nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. No więc zaczynamy. Dobra. Powiem wam, że ta deseczka jako kuweta na farbę sprawdza się. Myślę, że jak najbardziej można sobie w ten sposób poradzić. <laughs> No niestety część rzeczy trzeba domalować ręcznie. Znaczy ręcznie. Pędzelkiem. Nie wszędzie dojdziemy wałkiem, tak jak i przy malowaniu ścian. Panie. Kawał deski, farba, prawie jak jakiś malarz artysta. Dobrze, udało się chyba z grubsza wszystko pomalować. To pierwsza warstwa to wiadomo, jaka ona jest. Szczepno gruntująca, nie wiem, jak to nazwać. Chwilę minęło, już chyba można lecieć z drugą warstwą. Co nie?
Zamiast bawić się tym pędzelkiem, wałek mamy gąbkowy, więc zamazać po prostu wałeczkiem i na pewno będzie lepiej to wyglądało niż mazać się z tym wałkiem. O. Ok, w międzyczasie jak nam dosycha reszta komody, zajmę się nóżkami. Kurczę, swoją drogą przetrzeć to potem delikatnie, takie postarzane drewno by wyszło. O, kiedyś zrobię na próbę jakieś krzesełko. Musimy otworzyć drugą półkę. Ale wpadłem na dobry pomysł. Znaczy fajny, tak mi się wydaje. Tylko musiałbym mieć złotą farbę tutaj, żeby te krawędzie sobie tutaj pomalować to na złoto i wtedy dopiero na czarno. W sklepie byłem, ale oczywiście nie kupiłem pojemnika na farbę, znaczy tej kuwety do wałka. Co zrobić? Pamięć krótka. Fajnie, kurwa, ładnie to będzie. A to dopiero pierwsza warstwa. Oj, a takich nóg jest 4, kurde. Plan jest taki teraz, żeby skręcić nogi. A, w międzyczasie pomalowałem te listwy na dole już. Ach, kurwa.
No nie! Ja jestem głupi. O, i mamy dojście do nóg. Przygotowałem sobie z grubsza już rzeczy do obijania, znaczy do obicia płyt. Z tego co widzę, to tutaj na wysokość jest ok, wymiar będzie w sam raz. Tylko tutaj kawałek będziemy musieli uciąć. Z tego co widzę, to 40 cm będzie ok. Pytanie, czy są równe. 55, 55, tak. Dobrze, trzeba sprawdzić, bo mamy tylko jedno cięcie. 40, 40 i 40. Zeszło mi chyba z milimetr. Idealnie 40. No i 39 i 9. Jak to będzie wyglądać wstępnie? No i będzie git. Dobrze, mamy to. Myślałem, żeby to obłożyć po prostu samą watoliną, bo nie chcę tego za bardzo pogrubiać. Nawet gąbka 1 cm to raczej byłoby za dużo. Więc obłożymy to watoliną i tyle. Mam tu takie ścinki tego materiału. Mam nadzieję, że wystarczy mi. Tak, wiem. Powinienem to odrysować jakoś czy coś, ale nie mam czasu. Będę to przykręcał od strony, od środka, na śrubki po prostu. Dobra, lecimy z drugą.
Wow. Tak.
Żonie się podoba, to jest dobrze. Nie myślcie sobie, że zawsze jest tak kolorowo, bo czasami zrobię coś, jestem z siebie zadowolony, że ona przychodzi. Boże, coś to lią. <laughs> Ok, zostały szuflady do zrobienia. No tutaj też 40. Dobra, dyszka będzie ok. 40 na 10. O Jezu, tutaj będzie znacznie więcej tego piłowania. Elegancko. 30. No, to jest ten kawałek. Tak, 40 tu będzie. I tu mamy 33, czyli 3 paski spokojnie wyjdą. O, 40. Lat minęło jak jeden dzień. Jak mamy 33, to by wyszło po 11, nie? Tkaninka. Czekajcie teraz, żeby się nie popierdzieliło nam. To będzie tak. Będzie tak. No i żeby teraz wzorem nie odpierdzielić. Chociaż nie, wszystko by tak położyć, to możemy potem obracać góra-dół. Nie ma problemu. To nieważne. Mogę ładnie ułożyć ten wzór. Przynajmniej się postarać. A ja się obawiałem, że mi materiału zabraknie. Czy drugie tyle bym mówił. No, żebym miał to jeszcze przyklejać, to tak, no to każde gdzieś tam założenie materiału czy coś by przeszkadzało nam wtedy, ale jak ja to skręcę, mam nadzieję, że mi to fajnie dociągnie śrubkami, wkrętami. Bo jeżeli nie, no to będzie problem. W ogóle już tak patrzę, się zastanawiam, jak to kurczę przymocować, żeby to było ładnie prosto. No i co, jak to prosto przyczepić teraz? Dobrze, znalazłem jakieś chyba pasujące śrubki. Zaraz zobaczymy, czy nie przybije się poza materiał. No, jest ok. No i od razu przewiercę dziurę na uchwyt. O, i będzie taka gałeczka, proszę Państwa. No, powiem Wam szczerze, metalowe, bo to jest metalowe, nie żaden plastik. 9 zł z groszami za dwie takie w Castoramie. Kurde, spoko. Krętarki nie mam naładowanej. Dobra, wezmę z auta. Kurczę, wkrętarka zamarzła. Zapomniałem zabrać jej do garażu.
No i jak? W miarę chyba prosto jest. Dobra, lecimy z drugą. Kurczę, trochę nam zajęło to. No, jak to teraz kurde złapać? No, nawet nie za bardzo. Może to utrzyma. Zaraz zobaczymy. Dobra, jakoś się trzyma. Najwyżej się poprawi. Wydaje się chyba ok. No ciężko mi to samemu jakoś tak wyregulować, nie wiem. No teoretycznie gdzieś tutaj milimetr mi ucieka jakoś tak. No i ciekawe, czy nam się teraz nie przesunęło to. No oczywiście, że się przesunęło. No pół milimetra, no to bez przesady. No i dobra, dwa wkręty jeszcze na dół i po temacie. A tutaj też 4,5. Uważam, że jest spoko. No, spieprzone jest malowanie, no tego nie ukrywam. Nie jestem z tego zadowolony. Ale może powkładam te szuflady. Powkładam szuflady, to wszystko może w całości będzie, nie będzie jakoś źle wyglądać. No.
Ok, komodę udało się wnieść. Wygląda to w ten sposób. Już na piętrze. Z tego co widzę, to jeden kawałek będę musiał obrócić na środkowej szufladzie, bo niestety nie zauważyłem, no jak to w pluszowych tkaninach, trzeba pilnować tego włosa tak zwanego. No ale tak ogólnie nie wygląda to chyba źle. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Pozdro.